Gdzie się podziały dawne wiadomości z jedynki? Zobaczcie, to jest autentyczny screen z wiadomości sprzed kilku lat. Kto według Ciebie zasługuje na większy szacunek? dziewięćdziesiąt osiem procent respondentów odpowiedziało, że kot prezesa. Mateusz Kijowski znalazł się z poparciem w tym sondażu z wynikiem zero procent i Ryszard Petru też zero procent, a Grzegorz Schetyna otrzymał dwa procent. Gdzie się podziały? Radosław Sikorski podczas wizyty w Kijowie powiedział, że czasy imperiów należą do przeszłości. To ostatnia wojna kolonialna w Europie i ona musi się skończyć. Rosja musi przegrać, a Ukraina zwyciężyć. Rosja zapowiedziała, że jeśli jakikolwiek samolot F szesnaście wystartuje z kraju NATO i będzie uczestniczyć w wojnie na Ukrainie, to Rosja zbombarduje bazy NATO. Paweł Grzesiowski, ekspert Naczelnej Rady Lekarskiej do spraw walki z COVID, umieścił dzisiaj w Wigilię wpis, że u niego jeszcze nie było tak źle. Z czternastu osób, które miały spotkać się na rodzinnej Wigilii, cztery mają potwierdzony COVID, kolejne dwie z pierwszymi objawami. Apeluję, żeby robić testy, żeby nie roznosić chorób na najbliższych, szczególnie tych najsłabszych. W tych okolicznościach pan Paweł życzy zdrowia. Ukraińskie media Zełenski wymienił sześć krajów Unii Europejskiej, które nie przystąpiły do deklaracji o gwarancjach bezpieczeństwa dla Ukrainy. Kancelaria Zełenskiego poinformowała, że Polska nie zamierza dawać Ukrainie żadnej gwarancji ani jej bronić, tak samo Słowacja, Węgry, Austria, Chorwacja i Malta. Prezydent Andrzej Duda w wywiadzie dla Radia Z powiedział, że cały czas mamy sytuację w wymiarze sprawiedliwości, że polskie sądy mają wielki problem ze skutecznym skazaniem kogokolwiek za korupcję. Ale nie miały problemu, by w zdeterminowany sposób ścigać ludzi, którzy z korupcją walczyli. Amerykański wywiad donosi, że Rosja szykuje się na wojnę z Polską w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku.